Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witam Was w ten piękny, piątkowy dzień. Ja właśnie siedzę w ogródku, dlatego że rodzice polecieli na wakacje do Egiptu i zostawili nam pod opieką dom, ogródek i pieski. No i z pieskami już rano na spacerze byłam, a teraz siedzę sobie w ogródku i zrywam te cudowności, które dała matka natura, a które w tym roku postanowiła w swoim ogródku mieć moja mama. Mam nadzieję, że mnie widać i słychać dobrze, ale wiecie, prace ogrodowe trwają, to znaczy no zbiory <laughs> można by rzec. Dziwię się, że po takich deszczach, burzach i gradach te truskawki wyglądają w ten sposób, bo pisaliście, że na bank ich nie będzie, a tutaj proszę. No, także ja już od kilku dobrych dni żyję sobie życiem moich rodziców, czyli właśnie wychodzę z ich pieskami na spacer do lasu, siedzę sobie w ogródeczku, zbieram sobie świeżutkie owoce i warzywa, sprzątam sobie w domku, siedzę na ogrodzie. No także tak ostatnio wygląda moja rzeczywistość. Powiem Wam szczerze, że ostatnio, odkąd nie ma rodziców w zasadzie, to strasznie, ale to strasznie szybko ucieka nam dzień. Mamy no, dużo po prostu obowiązków, więc no, ciężko nam jest jakoś znaleźć wolną chwilę. Bo tak rano wstajemy, Kevin idzie z pieskami na dwór, ja coś tam zrobię w domu, typu posprzątam, zajmiemy się jakimś śniadaniem, zaraz trzeba iść na kolejny spacer z 4 psami, zjeść jakiś obiad, później, wiecie, mamy no taką chwilę na zrobienie tego, co potrzebujemy zrobić w danym dniu, ewentualnie Kevin idzie na jakiś trening, ja 2 godziny siedzę w ogródku i podlewam to wszystko, co tutaj jest, wszystkie kwiaty, trawę, warzywka, owoce. Później Kevin znowu idzie na spacer z 4 psami, coś tam poogarniamy i idziemy spać. Więc no tak nam mijają ostatnie dni. To jest naprawdę ogromny obowiązek posiadanie takich dużych, wymagających psiurków. No, cały dzień podporządkowany pod nie. No i odkąd rodzice pojechali, zbieram po prostu prawie że codziennie mnóstwo owoców i warzywek. Zobaczcie tylko, ile tutaj jest cudowności działkowych. Truskawki, maliny i borówki. I tak sobie pomyślałam, że trzeba coś z tym zrobić, żeby to się zjadło i nie zmarnowało. Dzisiaj do nas przychodzą wieczorem znajomi zobaczyć nowy odcinek Rodu Smoka i stwierdziłam, że może warto byłoby zrobić ciasto. Więc odpalam Thermomixa i robimy ciasto ucierane z owocami i kruszonką. Ja ogólnie do ciast nigdy dobrej ręki nie miałam, ale odkąd jest Thermomix, no to jeszcze nie było takiej sytuacji, żeby ciasto mi nie wyszło, więc no.
Pieczemy ciasto obcierane z owocami i kruszonką. Już nie mogę się doczekać, aż zjemy wieczorkiem sobie te pyszności. Dzisiejszy dzień to mi się podoba, bo... I właśnie sobie leżę. Głaskam sobie moją kasiulcię. O, tu. Zobaczcie, co ona robi, jak się przestanie ją głaskać. O, jesteś zbyt zmęczona, żeby poprosić? Śpisz? <laughs> Księżniczka zasnęła? I zawsze tak macha łapkami. Głaskaj mnie dalej. No i sobie leżymy na świeżym powietrzu, korzystamy z ciepłej pogody. Jest cudownie. Znowu godzina 19, a ja znowu idę podlewać podwórko. Taka moja wodna rzeczywistość ostatnimi czasy. W sensie wodna, bo wiecie, podlewam kwiaty. To miał być żarcik, jakieś takie nawiązanie do tego, co robię. Ale chyba mi nie wyszło. Hej kochani, dzisiaj jest dzień, w którym zostanę po raz drugi matką chrzestną i mówiłam Wam ostatnio, znaczy w zasadzie pokazywałam Wam prezencik dla mojej chrześnicy. Przypomnę Wam albo pokażę tym, którzy nie widzieli. Jest to taka śliczna złota zawieszka aniołek z diamentem i zamówiłam do tego takie personalizowane pudełeczko, żeby mała wiedziała, od kogo jest prezencik. O, zobaczcie. Przepięknie to wygląda, ale się jaram. Wzruszające. Do tego jest oczywiście certyfikat. I to nie wszystko. Z tego mama skorzysta dopiero jak będzie starsza. Natomiast jeżeli chodzi o coś, z czego może korzystać teraz i z czego mam nadzieję będzie zadowolona, to słuchajcie, handmade prześliczne misie. I, znaczy miś i grzechotka w zasadzie. Zobaczcie tylko na to. Jakie to jest cute! Nie mogę, nie mogę po prostu. Handmade misiu i handmade grzechota. O, tutaj jest misiu, króliczek, a tu jest grzechotka. Jezu, te rzeczy dla dzieci są tak, tak śliczne i tak piękne, że ja jak będę mamą, to po prostu przepadnę w każdym sklepie. Moje dziecko będzie rozpieszczone.
Okej, i kupiłam taką przepiękną białą torbę w róże. I leci jeden mały prezencik i drugi mały prezencik. Jaram się! Mamy to, kochani. Chyba pierwszy raz w życiu będę gdzieś na czas, a nawet przed czasem. <laughs> Także no nie będę dzisiaj spóźniona. Cieszę się, że się ze wszystkim wyrobiliśmy, ale to zasługa też trochę Kevina, który mnie pospieszał. No, trzeba to przyznać. Uwielbiam ten moment, gdy idziemy już do restauracji i jemy pyszny rosół.
Jak będziesz chciał faktycznie się do tego dostosować.
No w sensie ja do trenera też robię, nie? Więc jakby.
Okej, dobra.
Środa to dzień badań w Krakowie. <laughs> Kevin przygotowuje się właśnie pod maraton, który chce biec.
Zostało mi 10 tygodni.
Właśnie, a w jakim miesiącu biegniesz maraton?
Wrzesień, październik, na początku października. Silesia, Katowice, maraton.
Czy wy słyszycie?
42,5 km.
Ten chłop oszalał. Moja po prostu motywacja, podziwiam bardzo, bo zaczął biegać naprawdę stosunkowo niedawno.
No maraton to będzie moja rocznica z biegania.
Tak?
Tak, będzie równy rok.
Nieźle.
Teraz jest 9 miesięcy, no równy rok.
No ale pod ten maraton, żeby wszystko wyszło dobrze, żeby chłop nie dostał zawału i żeby doszło do naszego <laughs> ślubu, to musi się przygotowywać pod okiem specjalistów i podjął się właśnie współpracy z trenerem. Dzisiaj też był na badaniach w Krakowie, a ja w tym wszystkim mu towarzyszę i go wspieram, bo jestem dobrą przyszłą żoną.
Żeby się nie nudziło.
<laughs>
No, badania zrobione, więc uciekamy do Katowic. Na Katowice idziemy coś zjeść i potem do Rybnika.
A później do babci na urodzinki.
A później do babci na urodziny.
Dzisiaj moja babcia ma imieniny, więc stwierdziliśmy, że wydrukujemy jej zdjęcia z naszej imprezy zaręczynowej. To są akurat zdjęcia z rodziną. O, tutaj jest nasze z Kevinem i to będzie część naszego prezentu dla niej.
Cześć kochani, witamy się z wami już z naszego domku, wypoczęci, szczęśliwi i nie chce nam się w ogóle wrócić do takiego normalnego życia, ale trzeba, tak, ale trzeba i muszę powiedzieć, że dzisiaj zachciało mi się takiego normalnego polskiego domowego obiadku i gotuję zupkę jarzynową.
Dzień dobry. Do rzeczywistości.
Mam tutaj marcheweczkę, kapustkę, kalafiorek, ziemniaczki, koperek, będzie pysznie. Do tego jajka.
Czyli takie domowe all inclusive.
Trochę tak.
Zrób sobie co chcesz.
Trochę tak.
I dzisiaj nie będzie dietetycznie, ponieważ do tego wszystkiego kupiłam świeżutki, gorący jeszcze chlebek i ta piętka. Ta piętka jest przeznaczona właśnie do tej zupki, bo będę sobie jadła tą piętkę z masełkiem i z tą zupką właśnie.
Zostawiłem ci tą piętkę.
No wiem, wiem.
Zostawiłem ci. Specjalnie dla ciebie.
Wiem, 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 pytałeś, wiem, wiem. Specjalnie moja to jest piętka. Nie pokazywaliśmy Wam, ale byliśmy na zakupach i dzisiaj idę na imieniny swojej mamy i kupiłam taki przepiękny bukiet, taki przepiękny bukiet, że aż nie mogę wyjść z podziwu. Poprosiłam florystkę, aby zrobiła mi taki polny bukiet i właśnie taki mam, jest po prostu przepiękny. Mam tutaj dalię, mam tutaj zafran, mam tutaj dużo zielonego czegoś, to są podobno słoneczniki. No przepiękny jest ten bukiet, aż chętnie zostawiłabym go dla siebie, ale nie mogę, bo kupiłam go dla mamy, więc muszę go jej dać. Ale cieszę się, bo jest naprawdę przepiękny i mam nadzieję, że będzie jej się podobać, że będzie tak samo zachwycona jak ja.
No i idziemy na urodziny do babci. Mamy tutaj w kartonie prezent. Jest to karton z recyklingu, że tak powiem, bo dostaliśmy w nim od kogoś prezent na imprezę zaręczynową, a teraz jest w nim prezent dla babci. O i to chyba pierwsza scena od waszego powrotu, nasza wspólna.
Nie, aha, nasza wspólna to tak, bo ja już nagrywałam.
Nasza wspólna.
Bukiet nagrałam, zupkę pyszną nagrałam, no.
Ale nasza pierwsza. <laughs>
Cześć, kochanie. Dzień dobry.
Mamy czwartek. Wczoraj byłam w Krakowie i Katowicach, a dzisiaj jestem w Warszawie. Taka podróżniczka ze mnie. A przyjechałam do Warszawy po to, aby przejść glow up, <laughs> słuchajcie. Bo ostatnio moje włosy są w fatalnej kondycji, wyglądają okropnie, w ogóle to, jaki ja mam odrost, to woła o pomstę do nieba. I naprawdę nie umiałam znaleźć do tej pory salonu, w którym zrobiliby mi dokładnie taki blond, jaki bym chciała. I ostatnio na Instagramie wyczaiłam właśnie w Warszawie salon, który robi takie blondy, taką prawie że platynę. Postanowiłam, że też tutaj przyjadę i zobaczymy, co wyczarują na tych moich włosach. Jest tutaj już naprawdę sporo roboty. Mam nadzieję, że uda się z tego zrobić coś fajnego. Ostatnio nawet pytaliście mnie, kiedy wreszcie podejmę się ponownej koloryzacji i czy nie myślałam może o tym, aby odświeżyć swój blond. No myślałam. <laughs> I właśnie idę to robić.
No i miałam być tutaj dzisiaj z mamą, ale niestety dopadła ją klątwa faraona, więc przyjechałam do Warszawy sama. No, także będę dzisiaj, jak to się mówi? Kurczę, ktoś mi teraz machał, w sensie jakiś pan z Ubera, bo myślał, że go nagrywam, a ja nagrywam <laughs> siebie. Ale no, ja będę dzisiaj królikiem doświadczalnym, ale myślę, że naprawdę nie mam się o co bać, bo koloryzacje tam robią bezbłędne. Jestem sobie na myjce, połowa głowy już rozjaśniona i wszystko jest zmyte, a druga połowa jest w trakcie. I zobaczcie, kto mnie odwiedził! Co to za słodzinka! Jojo. Wskoczył albo wskoczyła mi na kolanka, nie wiem, bo się nie przyjrzałam, co ma między łapkami, ale wskoczyła mi na kolanka. Sobie tak leżymy, słodko chillujemy. Mała znowu za mną. I jestem już po! Czy wy pamiętaliście, jak wyglądałam, jak tu przyszłam i czy widzicie to, jak wyglądam i jak wychodzę? No muszę przyznać, że z rana, jak księżniczka, to ja nie wyglądam. Ale te włosy, no jakaś bajka. Mega dobrze się w nich czuję. Na razie nie jest to ten kolor docelowy, nie jest to ta platynka, ten taki biały, skandynawski blond, do którego gdzieś tam powoli będziemy dążyć. Nie chcę wyglądać za bardzo jak lalka i żeby ten efekt był taki przerysowany, ale na pewno chciałabym, żeby włosy były trochę jaśniejsze niż te, chociaż to, co widzę tutaj, i tak mi się podoba. Ale fajnie byłoby, gdyby właśnie, wiecie, to, co jest na górze, nie było tak różne od tego, co mamy tutaj. Bo wcześniej w zasadzie ten tył, dół, nie wiem jak to powiedzieć, raczej nie był rozjaśniany i raczej często fryzjerzy zostawiali ten mój naturalny kolor, więc tym razem no po prostu cała głowa będzie mniej więcej do siebie podobna. Jeżeli chodzi o cięcie, to mam włosy wycieniowane. To też będę testowała i sprawdzała, czy dobrze się w nich czuję. No i są dużo skrócone. Na pewno jakieś 10 centymetrów. Już miałam turbo długie włosy, moim zdaniem, w moim odczuciu. Teraz znowu czuję się, jakbym była w takiej średniej długości. Wiem, że dla niektórych z Was te włosy są długie, są też trochę, wiecie, zakręcone, więc to tak inaczej jest.
Jak są proste, to są troszeczkę dłuższe. Widzicie? No, ale i tak moim zdaniem to taka średnia długość. No, ale były już tak suche i tak zniszczone, tak się łamały na końcach, że musiałam to zrobić. Musiałam je ściąć, bo to nie miałoby najmniejszego sensu, żeby trzymać takie długie, ale zniszczone włosy. To ja już wolę mieć krótsze, ale zdrowe, niż długie i takie suche stronki. No, ale oprócz tego, że mam super koloryzację, to będę musiała zainwestować znowu w super kosmetyki do pielęgnacji włosów, bo już wszystko mi się pokończyło. Dawno nie robiłam zakupów. Miałam spory zapas po prostu w domu, teraz już nie mam, więc trzeba będzie wybrać się na jakieś włosingowe zakupy. Także czeka mnie spory wydatek, bo te mega dobre rzeczy do włosów niestety swoje kosztują. No chyba, że macie jakieś tańsze polecajki, to przygarnę z chęcią, ale no na przykład Olaplex podobno jest nie do zastąpienia, a na pewno Olaplex trójkę będę musiała zakupić, no to już mam od tak dwie stóweczki prawie z głowy.
Kochani, przyszła do mnie paczuszka z Reserved i to nie są ubrania do odcinka. To są ubrania, które zamówiłam specjalnie dla siebie, z myślą o sobie i którym nie mogłam się oprzeć. Otóż jeżeli oglądacie wszystkie nasze odcinki, to widzieliście odcinek, w którym mierzyłam ten komplet. Ale wtedy, powiem szczerze, zwróciłam go do sklepu, mimo tego, że tak bardzo mi się podobał, mimo tego, że byłam nim tak bardzo zachwycona. Stwierdziłam, że chyba jednak nie zapłacę tyle pieniędzy. Wiecie co, tu są te metki zaklejone i ja chyba nie zobaczę. Nie, nie, tak się odkleiło, że tego nie widać. Nie pamiętam, jaka to była cena, ale na pewno nie było to mało i na pewno ten komplet wyniósłby mnie jakieś 200-300 złotych, nie mniej, ale możecie to sprawdzić, w którymś z odcinków mierzymy Reserved. Ten komplecik będzie, ale gdy byłam na wczasach, to Reserved przysłał mi maila z informacją, że mam 20 albo 30% zniżki. No to mi się od razu zapaliła lampka. Dobra, pamiętam, tamten komplet znalazłam, kliknęłam i wiecie co? Okazało się, że nie dość, że mam 20 czy 30% zniżki na cały asortyment, to jeszcze te rzeczy były przecenione.
Czyli miałam naprawdę dużą, dużą zniżkę, więc nie mogłam się oprzeć, więc ten komplet zamówiłam i przyszedł. Ja go nawet nie muszę mierzyć, ponieważ mierzyłam go w tamtym odcinku. Koszula S, spodnie M. Tutaj nie ma żadnych zmian. Będzie leżeć na pewno dobrze. Ale zamówiłam jeszcze inny komplet, składający się z takiej jeansowej koszuli z krótkim rękawkiem i spódniczki. I ten komplet też był przeceniony, więc stwierdziłam, że co mi szkodzi. I w sumie za te dwie rzeczy zapłaciłam jakieś 200 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo się opłacało. Znaczy za te dwa komplety, a cztery rzeczy zapłaciłam jakieś 200 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo się opłacało, ale muszę przymierzyć, muszę zobaczyć, jak ten jeansowy komplet na mnie leży. Już wszystko wiem. Koszula w rozmiarze jakim? S czy M? S. Spódnica w rozmiarze M. Wygląda to tak. I nie do końca jestem przekonana do tego rozporka, ponieważ jest on w miejscu dość dziwnym dla mnie, ponieważ zazwyczaj rozporki są z boku na tym szwie, albo z przodu na tym szwie, ewentualnie z tyłu na tym tylnym szwie. A ten rozporek jest tak ni w 5, ni w 10. Piszcie w komentarzach, czy wygląda to dobrze, czy nie, ponieważ mam jeszcze chwilę na to, aby ten komplet oddać. Tamtego nie oddaję, tamten zostaje już u mnie na pewno, ale ten, nie wiem, wygląda to dobrze, czy źle? Piszcie w komentarzach, <laughs> poradźcie.
A wieczorem w piątek całą czwórką idziemy do kina. A dzisiaj mamy rodzinne oglądanie Deadpoola i Wolverina. Dobra, zaczyna się, więc gaszę.